Jeśli film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę pod filmem. A jeśli nie chcecie przegapić więcej tego typu materiałów, zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału Must Blast. Zachęcam także do zobaczenia mojego profilu na TikToku Must Blast, gdzie link możecie znaleźć w opisie pod filmem.
Prosimy wszystkich bohaterów o złożenie formularzy personalnych gdzie, gdzie. Śmieszny dorsz, śmieszny dorsz. Wszystkie pracownicze benefity usunięte. W, A, S, funkcja klawiszy, W, błędna, centralny moduł, wymiana, bazy holo, bazy holowizualnej. System uszkodzony, restart nieudany, wezwać pomoc techniczną. Prosimy wszystkich bohaterów o złożenie formularzy personalnych gdzie, gdzie. Płyta główna uszkodzona, baza, baza, holowizualna wyłączona. Błąd inicjalizacji monitora. Błąd, brak mocy, problem z zasilaniem. Proszę o restart. Błąd, błąd, system przeładowany. Śmieszny dorsz, śmieszny dorsz.
Sprawdzanie systemu. Zasilanie w normie. Restart systemu udany. Rozpoczynam diagnostykę systemu. Gotowość do skanowania.
Dajże spokój, Perry. Te materiały to kompletne bzdury. Dobrze to wiesz.
Ale czy ty aby powinnaś tak mówić do pana White'a, Lois?
Liga Sprawiedliwości to ci dobrzy. Kto ci załatwił prezent, jak zapomniałeś o urodzinach żony? Superman! Że już nie wspomnę, ile razy Cyborg pomagał ci zresetować hasło do poczty. Okej, zgoda.
Hej, no weź.
Kiedy Liga powróci i ocali nam skóry, bo tak będzie, to ja dostaję reportaż, a Jimmy jest za kamerą. A jak się mylimy, to się zwalniamy.
Ale czemu ty mnie w to wciągasz?
Powodzenia tam na dole.
Przyjąłem. Jestem drugim pilotem. Oddawaj mi go. A teraz siedź i niczego nie dotykaj. Uuu, a te co robią?
Witamy na Temiskirze. Moje siostry są dość poważne, więc Harley, zachowuj się jak najlepiej.
Tak jest!
Spokojnie. Sprowadzam obcych, ale... Jesteście pod kontrolą umysłów. Kto mógł...
Oznajmiam, że my?
Babcia, samo dobro.
Skoro tu jesteśmy, pomyślałam, że można by zrekrutować kilka nowych furii. Właściwie i ty możesz być zacnym dodatkiem. Wirman, zabierz ją do świątyni.
Ależ oczywiście. Furie do ataku!
Przykro mi! W lepsze zachowanie nie umiem!
Jakoś to przeżyję. Musimy uwolnić Amazonki spod kontroli umysłów.
Ach tak! To będzie wprost wspaniała baza operacyjna dla moich furii. <laughs>
Raczej nie, dopóki my tu jesteśmy.
No, czas nauczyć panią babcię trochę dobrych manier.
Popieram! Tylko nie wylatujcie przed szereg, co? Nie wszyscy mają supermoce, wiecie?
Chyba mam sprzęt i na takie okazje.
Hmm, może ta katapulta pomoże w przełamaniu ich obrony.
Hej! W domu mam coś podobnego!
Serio? Do czego tego używasz?
No wiesz, wyrzucania rzeczy.
Dlaczego tak mnie to niepokoi?
Zostawcie to Harley!
Wow, to było dość brutalne.
Może, ale jednak liczy się efekt. Patrz, chyba widzę tam wejście.
Przyznam, że może czasem warto inaczej podejść do rzeczy.
No, a teraz słodka zemsta.
Musimy uważać. Przed nami dużo większe wyzwanie.
Ach, przychodzicie dołączyć do przyjęcia. Proszę, witamy.
Liczymy, że wasz pobyt będzie udany i nigdy się nie skończy. <laughs>
To mój dom i twój pobyt tutaj skończy się zaraz.
A, ale cóż to ma niby znaczyć? A, czemu to się dzieje?
Dosyć już! Pobawiliście się, wystarczy!
Oj, chyba nie, babciu.
To już koniec ery Amazonek! O, o, tego to naprawdę pożałujesz! O, teraz cię mam! Zapłacicie mi za tę arogancję! O, skrywasz więcej sił niż myślałam, ale to i tak za mało. Czas pogodzić się z porażką. O, jak? Jak ty to robisz?
Dziękujemy. Babcia samo dobro nas zaskoczyła.
Ona działa w imieniu o wiele mroczniejszych sił. Jeśli Darkseid zwycięży, cały wszechświat będzie zagrożony.
Gdy będziemy potrzebne, dajcie znać.
Ale nas napie, czy jak?
Mamy coś lepszego? Działa nawet bez Wi-Fi. Wprowadziłaś tu samca?
Eee...
Słyszałem, że nie można wam ostatnio ufać.
Ra's al Ghul, Deathstroke. Potrzebujemy cię, żeby pokonać to.
Pomagać waszej lidze? Choć jej istnienie może już dobiegać końca, nasza przetrwała całe wieki. I nic tego nie zmieni.
Sprawdźmy, co umiecie. Nadążycie?
Pościg! Lubię pościgi!
Ja miałbym dołączyć do takich jak wy? Jesteście jeszcze żałośniejsi, niż się spodziewałem. Zanim, jeśli zdołamy przekonać Deathstroke'a i ukazać mu, jak groźny dla świata jest Darkseid, może nakłoni Ra's al Ghula do pomocy.
No nie wiem, Batku. Ja tu myślę, że jak ktoś ma tylko jedno oko, to mu trudniej zobaczyć sens w niektórych rzeczach.
Wy nadal tutaj? Aż tak lubicie marnować swój czas? Mam wrażenie, że Deathstroke z nami pogrywa. Uważaj!
Jasne. Zresztą jestem prawie pewien, że mają tu pełno pułapek.
O, proszę, a nie mówiłem? Pułapki!
Hmm. Brakuje im wyobraźni tych z mojej bazy, ale dobre rzemiosło trzeba docenić. Dobrze wam idzie, co?
O, jest! To ja za nim lecę.
Flash, nie! On może próbować nas tak zmusić do nieprzemyślanych działań.
Z takimi to w sumie nigdy nic nie wiadomo, co?
Tak. I długo mi zajęło uświadomienie sobie tego. Znajdźmy sposób, żeby naprawić ten most. Dobrze, powinniśmy móc teraz przejść, tylko ostrożnie.
Pan Rakieta? Nie pamiętam, żebyśmy tu parkowali. I to jeszcze do góry nogami.
Deathstroke najwyraźniej na nas czeka. Sprawdźmy, czy rakieta zdoła nas przetransportować.
Nie wiecie, kiedy się poddać.
Ilu tu ninja?
Sprawdzałem, czy wam zależy. Wiecie, większość już by odpuściła.
Cóż, nie jestem większością. Jestem Batman.
Pomożemy wam.
No i to jest efektowne wyjście.
On tak ciągle robi. Potrafi człowieka zmęczyć.
Odkryliśmy, gdzie wylądował Superman. Jesteśmy w drodze.
Proszę ustawić siedzenia w pozycji pionowej, podchodzimy do lądowania.
Wyspa dinozaurów.
A? Po czym wnioskujesz?
Wiedziałem, że przyjdziecie po swego człowieka ze stali. Ja, Kalibak, generał Darkseida, potrzebuję go. Niestety nie mogę pozwolić wam go zabrać.
Pozwolić? Coś ty zrobił z Supermanem.
Przejdziecie do historii. Sprawdźmy, czy macie na tyle sił, żeby pokonać arcypotęgę Kalibaka.
Ach, wspominałem już, jak się cieszę, że znów jestem na ziemi?
Ta, też oczekiwałem tu innego przyjęcia.
A! Przypadek. Nic innego. Ach! Tylko nadal sądzicie, że wygracie? Co za bezmyślność!
Fu! Czy on je właśnie wykaszlał?
Ta, ale plus jest taki, że chyba możemy ich użyć.
Eee, skoro tak twierdzisz.
Sukces! No to czas zemsty.
Może wam się wydawać, że macie przewagę, ale to dopiero początek.
Wow!
Teraz poczujecie mój gniew! Nie macie pojęcia, jaki los was czeka, nędzni śmiertelni! Ach! Tylko czynicie swoją nieuniknioną porażkę bardziej bolesną! Nie! Nie! Przeklęty, bezużyteczny wynalazek! Aaa!
Hej! Nasza cicha myszka coś robi. Wygląda na to, że bezpośrednio pochłania całą energię.
A ja myślałem, że robodinozaury to najdziwniejsza rzecz dzisiaj.
Wy, wy nie możecie. Kalibak nigdy nie...
A! Dzięki latarnio, Aquamanie i... Ciebie to chyba jeszcze nie znam. Jak się nazywasz, hm? U, u. Nie ma czasu na rozmowy, racja. Darkseid to niełatwa sprawa. A, jeszcze parę minut na słońcu i powrócę do pełni sił.
Możesz się szybciej nasłoneczniać, Supermanie? Boję się, że twoje moce będą potrzebne już teraz.
Co to jest?
Darkseid.
Jimmy, zrób tyle zdjęć, ile tylko zdołasz. Wreszcie szansa na prawdziwy reportaż.
Mieszkańcy Ziemi, przybyłem po wasz świat. Opór jest bezcelowy. Wasza klęska nieunikniona. Kto śmie się opierać?
My!
Ach, to będzie ciekawe.
Hej, ci jakoś wcale nie wylatują poza orbitę.
Wygląda, jakby Darkseid się hamował.
Ach, nie w twarz! Nie, jak to? Ja przegrałem?
Czy on im się podłożył?
Na to wygląda.
Więc teraz oszuści są uwielbiani jak nigdy.
Znaczy, mogą spokojnie szukać równania antyżycia, a my mamy związane ręce.
Joker, potrzebujemy ciebie i reszty.
No coś ty, Gacku.
Świat ma syndykat zbrodni za bohaterów. Wobec tego, skoro oni udają tych dobrych, nam przypadnie rola złych.
Co wy na to?
Okej, zostaw to mnie. Jeśli zdołam ich uciszyć choć na pięć minut, to spoko.
Wiecie, ja myślę, że najlepiej założyć własny syndykat.
Nie możemy poudawać bohaterów?
Dajże spokój. Już i tak jest ich dwa razy za dużo.
Powinniśmy poprosić Lexa o pomoc.
Hej, mamy robotę. Reverse Flash, Grundy. Ciężko mi w to uwierzyć, ale Liga Sprawiedliwości chyba jest z nami. Możecie skoczyć do Sali Sprawiedliwości, żeby się spotkać z Jokerem i Harley. Hej, Ton, zajmiesz się tym słodziakiem?
Zabiorę go na miejsce, jasne. Chodź ty, wielka ciapo. Hmm. Badania nad znajdowaniem cennych rzeczy w nielogicznych miejscach nabierają tempa.
Dziękuję za oglądanie. Jeszcze raz chciałbym przypomnieć o zostawieniu łapki w górę, jak i zostawieniu subskrypcji na kanale oraz o zerknięcie na mój profil na TikToku MastBlast.